To jest Miejski Tygodnik Informacyjny. Kinga Źrółka, witam i zapraszam. W Zespole Szkół Salezjańskich Don Bosco po raz kolejny odbyło się kolędowanie u Janka. Wydarzenie to odbywa się od kilkunastu lat i które jest stałym punktem w kalendarzu kulturalnym u Salezjan.
dwudziestego pierwszego stycznia w szkole u Salezjan zjawiło się ponad dwieście osób, aby kolejny raz wysłuchać wyjątkowego koncertu kolęd, pastorałek i piosenek związanych z okresem świątecznym. Do organizacji tego wydarzenia włączyła się cała szkolna społeczność. Co warto podkreślić, razem pracowali ci najmłodsi, bo uczniowie nauczania początkowego wspólnie z uczniami klas trzecich technikum. Muzycznie wydarzenie to oprawiły dziewczyny klas trzecich szkół średnich. Najmłodsi uczniowie przygotowali świąteczne przedstawienie. W czasie koncertu nie zabrakło wielu świątecznych akcentów. W tym roku, jako że impreza miała miejsce dwudziestego pierwszego stycznia, organizatorzy postanowili połączyć ją z obchodami Dnia Babci. Scenariusz kolędowania u Janka każdego roku nawiązuje do rozpoczynającego się roku liturgicznego w kościele, któremu tym razem towarzyszą słowa Duch, który umacnia miłość. Do wspólnego śpiewania kolęd włączali się wszyscy, mniejsi, więksi, starsi, młodsi. Zespół salezjańskich szkół wypełnił się prawdziwie świąteczną atmosferą. Podczas koncertu nie zabrakło kolęd w języku niemieckim, angielskim i hiszpańskim.
Wieża K W K Polska to dawny symbol przemysłowej potęgi Świętochłowic, a teraz miejscem wydarzeń kulturalnych, wernisaży czy koncertów muzycznych, także cyklicznych spotkań świętochłowickich seniorów.
W czasie wspólnych spotkań z zespołem The Silvers seniorzy nie tylko śpiewają, ale również uczestniczą w spotkaniach z ciekawymi ludźmi, biorą udział w ciekawych warsztatach, grillują czy zdobywają wiedzę praktyczną z wielu dziedzin. Jednym słowem, miło spędzają czas. I pomyśleć, że pomysł, który zaproponowali sami członkowie zespołu The Silvers, na początku gromadził zaledwie kilkanaście osób.
Ponad trzy lata temu właśnie mieliśmy taki pomysł, żeby zrobić takie spotkania i akurat tak się złożyło, że tutaj właśnie wieże rozpoczęły swoją działalność i zgłosiliśmy ten pomysł pani dyrektor i panu dyrektorowi, no i tak wspólnymi siłami właśnie udało się założyć takie spotkania seniorów, gdzie na początku było tam piętnaście osób, później dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, teraz ponad sześćdziesiąt.
Tak.
I dzisiaj trudno sobie wyobrazić, aby we wtorek rano yy, tutaj nie spotkać się pod wieżami K W K Polska.
Tak, dla nas przede wszystkim zawsze wtorek jest wpisany jako najważniejszy dzień, kiedy żadna choroba nie może się pojawić i nie mogą się pojawić żadne przeciwności losu. No i oczywiście zawsze staramy się Tutaj być i nie zdarzyło nam się po prostu, żeby spotkania się nie odbyło z jakichś przyczyn takich chorobowych, losowych, także mamy nadzieję, że tak będzie cały czas i w przypadku naszym, i w przypadku seniorów, którzy ten wtorek uważają za taki honorowy dzień. Także jest wpisany w kalendarzu, w tym nowym też, także wszystkie wtorki zaznaczone.
To jak wy to robicie, że seniorzy was tak wychwalają?
Znaczy się, to jest dla nas bardzo miłe. Tak naprawdę po prostu jesteśmy sobą, no i, i cieszymy się, że jest taki oddźwięk i że te nasze serca przede wszystkim należą do nich, ale że te serca seniorów właśnie też na, należą do nas, w tą drugą stronę. Także myślę, że to jest taka odwzajemniona miłość od pierwszego wejrzenia.
Przed wami płyta nowa, która już niedługo się ukaże. Co to za płyta i kiedy ją będziemy mogli usłyszeć?
To jest nasza trzecia płyta, bo wydaliśmy płytę rozrywkową, kolędową, teraz znowu rozrywkową. Będzie już dziewiątego lutego. No i staraliśmy się, żeby ta nasza płyta nie odbiegała za bardzo od pierwszej, czyli robiliśmy ją właśnie w taki sposób, aby była kontynuacją.
Autorski projekt zespołu The Silvers okazał się strzałem w dziesiątkę.
Jest nam bardzo miło, bardzo sympatycznie i nie wyobrażam sobie, tak jak pan powiedział, żeby tydzień minął i we wtorek nie spotkać się wspaniałym zespołem The Silvers, którzy nam tak pięknie umilają tutaj czas, że człowiek nabiera energii na następny tydzień.
Pamięta pani początki? Jak to się zaczęło?
Ja po prostu przyszłam tutaj i słyszałam piękną muzykę. I mówię tej pani w recepcji, ale pięknie tutaj grają. A ta pani mówi, proszę zobaczyć, kto tu tak pięknie gra. Wchodzimy do środka, a tu te panie tak miło śpiewali, zapraszali, zaprosili nas do tego, żeby usiąść, wypić z nami wspólnie kawkę. I tak się to zaczęło i do tej pory jesteśmy stałymi bywalcami, jeżeli zdrowie dopisuje.
Czyli dzisiaj, jak w każdy wtorek rano, kierunek K W K Wieże.
Tak jest, to już jest obowiązkowo. Zegar nastawiony, żeby nie zaspać, bo my emeryci, czy seniorzy, można powiedzieć ładniej, lubimy troszeczkę już sobie pospać, ale we wtorek zegar nastawiony i na dziesiątą do, na podwieżę K W K Polska.
Jeżeli chodzi o te wtorkowe spotkania, to są przepiękne. Dużo tutaj się możemy między sobą powymieniać wiadomościami, różnymi spostrzeżeniami. Oczywiście seniorki też popolitykują, bo to jest nasz temat, też ulubiony, gotowanie, to jest drugi program, no i śpiewanie.
Dzisiaj trudno sobie wyobrazić, aby spotkań pod wieżami K W K Polska mogło zabraknąć, choć w czasie trwającej niedawno kampanii wyborczej w Świętochłowicach pojawiła się taka plotka, która jednak szybko została zdementowana przez urzędującego prezydenta Daniela Begera, który w ostatnim czasie spotkał się pod wieżami z seniorami. Mimo to nie rozwiało to do końca wątpliwości.
Mamy nowego prezydenta. Pan prezydent u nas był i obiecał nam, że nie zabiorą nam tutaj tej siedziby, że będziemy się tutaj mogli dalej spotykać, bo naprawdę jest to dla nas tak jakby bijące serce.
I my tak skromnie chcieliśmy się tylko jeszcze zapytać, skoro mamy okazję, czy na pewno, na pewno będziemy tutaj i nie zostanie nam to zabrane. I serdecznie, serdecznie z całego serca dziękujemy. Gdyby to zostało po prostu jakoś w jakiś sposób zamknięte, zakończone, to naprawdę wiele osób, wiele pań, to jest dla nich jedyna rzecz, która jak przychodzi już ten wtorek, one wiedzą, one się ubierają. Proszę, niech pan zobaczy, dzisiaj jest tak ślisko, jest mroźno, a jest u nas pełno, sala jest pełna. One tym żyją i naprawdę bardzo, bardzo prosimy, żeby nas tutaj stąd nie wyganiać.
Co w tych spotkaniach więc jest takiego magicznego?
Magiczne przede wszystkim jest nasza Sylwia i Olek. To jest zespół, który nas prowadzi. Magiczne są panie, które tutaj pracują, osoby, które wkładają tutaj dużo serca. Pani Grażyna, która nas uczy różnych takich ciekawych rzeczy. Kiedyś nie mieliśmy na to czasu, jak pracowaliśmy, a teraz przychodzą święta, robimy jakieś tam ozdoby, przychodzi taki dzień, dzień babci, dzień dziadka, na przykład yy, walentynki, czy ostatnio były ten słynny Halloween, który u nas zaczyna się. To my się po prostu, my się wracamy do tych lat takich o, i jest tutaj naprawdę cudownie.
Szkoła Podstawowa numer trzy wzbogaciła się o pracownię biologiczno-geograficzną, która ma służyć uczniom w zdobywaniu wiedzy w inny sposób, bardziej ciekawy i nowoczesny.
Uroczystego oddania biologiczno-geograficznej pracowni dokonali dyrektor szkoły Alina Kędzior, prezydent miasta Daniel Beger oraz przewodniczący Rady Miejskiej Zbigniew Nowak. Co warte podkreślenia, realizacja tego przedsięwzięcia była możliwa dzięki pozyskaniu środków z rezerwy Ministerstwa Edukacji, a także środkom własnym.
Właśnie dzięki subwencji, rezerwy subwencji oświatowej udało nam się stworzyć pracownię biologiczno-geograficzną, a w planach, bo na, też otrzymałam środki, w planach jest jeszcze otwarcie pracowni fizyczno-chemicznej. Na nią troszeczkę musimy poczekać, no bo wiąże się to oczywiście z kosztami remontowymi, przygotowaniem sali do tego, żeby w ogóle ta pracownia mogła funkcjonować. Natomiast ta pracownia została już otwarta, wyposażona. Muszę powiedzieć, że i, i moi uczniowie, pracownicy i ja jesteśmy przeszczęśliwi z tego, że tą pracownię mamy.
Właśnie, fajne ciekawostki, nowinki znalazły się tutaj w tej pracowni. Co najważniejsze z punktu widzenia nauczyciela dla ucznia tutaj jest.
No chyba najważniejsze to jest oczywiście te wszystkie pomoce dydaktyczne, które uczeń może dotknąć, zobaczyć, sam sprawdzić, ale oczywiście przede wszystkim sprzęt multimedialny. Dzięki temu kolejna sala wyposażona jest w, w tablicę multimedialną, w odpowiedni rzutnik nowoczesny, tak już kreda i tablica odchodzą w cień.
Czy możemy powiedzieć, jaki był koszt przystosowania Tej pracowni?
To znaczy łączny koszt obydwu pracowni jest siedemdziesiąt pięć tysięcy, więc ta gdzieś pracownia była w granicach trzydziestu pięciu, bo większy koszt jest ewidentnie nałożony na tą pracownię, która powstanie, no bo wiadomo, to są troszeczkę inne i, i meble, czy musi być też, są inne szafy, więc wiadomo, sprzęt cały jest troszeczkę bardziej, musi być odporny do edukacji chemii i, i, i fizyki.
Jak zareagowali uczniowie?
No, no super, no są bardzo zadowoleni, szczególnie ósmoklasiści, którzy, którym im mówiono cały czas, że ta pracownia powstanie, więc już kiedy ogłosiłam im tę nowinę właściwie we wrześniu, że przyznano nam pieniążki, że, że wnioski, które złożyliśmy, zostały pozytywnie zaakceptowane, no to oczywiście potem tylko było, kiedy wreszcie ta pracownia powstanie. Wiadomo, to był, nie zależało to tak tylko do końca ode mnie, tak, bo trzeba było zamówić cały sprzęt, trzeba było tą salę odświeżyć, położyć wykładzinę, wymalować ściany, no więc to wszystko, to wszystko trwało. Ale jestem przeszczęśliwa, że mamy praktycznie połowę stycznia i uczniowie już mogą uczyć się biologii, geografii i przyrody w tej klasie. No i oczywiście liczę bardzo na to, że, że w najbliższych miesiącach powstanie również pracownia fizyczno-chemiczna i już na otwarcie tej nowej pracowni już Państwa dzisiaj zapraszam.
To na mieście spoczywa ciężar przygotowania placówek do zmian, które nastąpiły po likwidacji szkół gimnazjalnych. W wielu przypadkach jest to jednak spore obciążenie, na które wiele miast w Polsce nie stać. Tak więc każdy pozyskany na ten cel grosz cieszy.
No, czasami trzeba powalczyć o te pieniądze. To nie zawsze tak jest, że za każdą reformą idą jakieś pieniądze. W tym przypadku mamy fajny przykład, że szkoła i pani dyrektor się postarała o to. Cieszy mnie to, że mogę taką salę otworzyć, bo to jest dla tych dzieciaków. To jest dla przyszłości Świętochłowic. Mam nadzieję, że przynajmniej kilkanaście osób z tej grupy, która była w tej klasie, gdzieś nabędzie tych takich umiejętności i w przyszłości będzie służyła też temu miastu.
Zawsze łatwiej przyswajać wiedzę, mając takie dobre zaplecze jak tutaj na przykład, które przed momentem zostało udostępnione.
Zdecydowanie tak, chociaż jak ja się cofnę pamięcią wstecz, ja takich warunków nie miałem, a mimo wszystko to ta kadra nauczycielska jakby powodowała, że człowiekowi chciało się rozwijać. Teraz ja jestem za tym, jak są nowinki technologiczne, bo to one też kreują rzeczywistość, niech one też będą przydatne temu młodemu narybkowi i niech, powtórzę się jeszcze raz, służą temu miastu.
Dzięki nowoczesnemu wyposażeniu pracowni zajęcia lekcyjne powinny stać się ciekawym doświadczeniem i rozwinąć zainteresowania oraz pasję młodzieży, bo wiedza serwowana w takich klasopracowniach z pewnością staje się znacznie łatwiej przyswajalna.
Bardzo ładnie ta sala wygląda, takich układów ławek nigdy jeszcze nie widziałam, więc też się zaskoczyłam, jak je zobaczyłam.
Łatwiej będzie się tutaj uczyć, przyswajać wiedzę?
No łatwiej, bo widać, że tam są wszystkie przedmioty i jest wszystko ładnie opisane, więc będzie łatwiej.
Co z twojego punktu widzenia najfajniejsze, najciekawsze?
Kościotrup z tyłu. <laughs> Ten kościotrup z tyłu.
Do rozbierania, jak widzę.
No, tak.
Jest jeszcze coś, co z punktu widzenia ucznia tutaj zasługuje na uwagę?
Te nowe tablice też, tam jest, jak widzę, mikroskop, więc też będzie, no, będzie fajnie, no.
Komenda Miejska Państwowej Straży Pożarnej w Świętochłowicach podsumowała rok dwa tysiące osiemnasty. Jak się okazuje, w danych liczbowych nie odbiegał znacznie od lat ubiegłych. Wśród wyjazdów strażaków były te ratujące ludzkie zdrowie i życie, ale nie zabrakło również sporej liczby działań profilaktycznych.
W dwa tysiące osiemnastym roku Straż Pożarna w Świętochłowicach wyjeżdżała częściej niż w dwa tysiące siedemnastym roku. Całkowita liczba działań naszych na terenie powiatu to siedemset siedemdziesiąt dziewięć. Oprócz tego wyjeżdżaliśmy również do powiatów ościennych, do Chorzowa, do Bytomia, do Katowic. Liczba tych zdarzeń, takich naszych pomocniczych do innych komend Straży Pożarnej to osiemdziesiąt cztery. Wynika z tego, że w stosunku do ubiegłego roku wyjeżdżaliśmy sześćdziesiąt cztery razy więcej.
Możemy coś wspomnieć o pożarach na terenie miasta?
E, tak, na terenie Świętochłowic w dwa tysiące osiemnastym roku wybuchło dwieście sześćdziesiąt dwa pożary. E, Jedna czwarta wszystkich pożarów to pożary w budynkach mieszkalnych. Ta liczba to sześćdziesiąt sześć. Najczęstszą przyczyną pożarów w budynkach mieszkalnych była nieostrożność osób dorosłych przy posługiwaniu się ogniem otwartym, przy posługiwaniu się urządzeniami grzewczymi. E, Ta liczba to stanowiła ponad jedną trzecią wszystkich zdarzeń. Drugą bardzo dużą liczbą zdarzeń było, były związane z wadami i nieprawidłową eksploatacją urządzeń grzewczych. Pozostałe przyczyny to wady lub nieprawidłowa eksploatacja przeciążenia instalacji elektrycznej, podpalenia w dziewięciu przypadkach, a także pozostałe przyczyny.
Sporo poszkodowanych?
W wyniku pożarów w dwa tysiące osiemnastym roku mieliśmy osiemnaście osób poszkodowanych. czternaście z nich musiało zostać hospitalizowanych z uwagi na zatrucie toksycznymi produktami spalania. W wyniku pożarów w dwa tysiące osiemnastym roku jedna osoba również poniosła śmierć. Bardzo często wyjeżdżamy do pożarów traw. W tym roku to były czterdzieści cztery pożary. Jest to liczba porównywalna z rokiem poprzednim. Wyjeżdżaliśmy także do dziewięćdziesięciu sześciu pożarów śmietników. W ubiegłym roku tych zdarzeń było dwadzieścia mniej. Z uwagi na jakość naszego powietrza apeluję tutaj, żeby nie podpalać tych śmietników, a także zwracać uwagę o to, aby nie wysypywać gorącego popiołu, bo to są dwie najczęstsze przyczyny tych zdarzeń. Oprócz tego dochodziło w czternastu przypadkach do pożarów w środku transportu.
Jeżeli chodzi o liczby interwencji waszych na drogach?
W dwa tysiące osiemnastym roku na terenie wszystkich sześćdziesięciu trzech zdarzeniach drogowych czterdzieści osób zostało poszkodowanych, w tym dziewięcioro dzieci. Na szczęście w tych wypadkach nie doszło do ofiar śmiertelnych.
Wyjeżdżacie nie tylko do zdarzeń drogowych, nie tylko do pożarów, ale również do innych zdarzeń.
W dwa tysiące osiemnastym roku oprócz zdarzeń drogowych i pożarów wyjeżdżaliśmy także do innych zdarzeń wynikających z działalności człowieka, a także ze zdarzeń natury. Silne wiatry były przyczyną sześćdziesięciu trzech tego typu zdarzeń. Oprócz tego wyjeżdżaliśmy również do zalanych piwnic oraz zalanych ulic. Tego typu zdarzeń w dwa tysiące osiemnastym roku było czternaście.
Oprócz tego typu zdarzeń wyjeżdżamy również do innych miejscowych zagrożeń, takich jak zdarzenia związane z tlenkiem węgla. Tego typu zdarzeń w dwa tysiące osiemnastym roku było pięćdziesiąt osiem. To o ponad dwukrotnie więcej niż w dwa tysiące siedemnastym roku. W zdarzeniach tych było również o wiele więcej poszkodowanych. W dwa tysiące osiemnastym roku w wyniku zatrucia tlenkiem węgla czterdzieści osób, w tym szesnaście dzieci, musiało zostać zabranych do szpitala. Chciałem jeszcze dodać przy okazji tematu tlenku węgla, że trzydzieści zdarzeń na pięćdziesiąt osiem zostało wezwanych z powodu zadziałania czujki tlenku węgla w mieszkaniach. W tych zdarzeniach nie było osób poszkodowanych. Dane te stanowią fakt, że urządzenia te w porę wykrywają o zagrożeniu i lokatorzy mogą szybko zaalarmować straż pożarną, dzięki czemu nie dochodzi do tragedii.
Także świętochłowiccy funkcjonariusze policji dokonali podsumowania swojej służby na terenie Świętochłowic w dwa tysiące osiemnastym roku. Podczas codziennej służby, związanej między innymi z patrolowaniem ulic, policjanci uczestniczyli w szeregu akcji profilaktycznych.
Policjanci każdego dnia przeprowadzili prawie trzydzieści interwencji, skontrolowali ponad trzystu pięćdziesięciu kierowców, jeżeli chodzi o ich stan trzeźwości. Wylegitymowali ponad osiemdziesięciu mieszkańców każdego dnia i można powiedzieć, że średnio każdego dnia też jeden był zatrzymany na gorącym uczynku przestępca. Także to są takie liczby, które pokazują, że jednak każdego dnia coś, coś, coś tutaj się u nas działo w tym mieście. Było troszeczkę wydarzeń, jeżeli chodzi o pion kryminalny, no to prawie tysiąc pięćset postępowań tutaj wszczęto. Nasze miasto boryka się głównie z przestępczością dotyczącą kradzieży, czy to kradzieży z włamaniem, czy też kradzieży mienia. To są najczęstsze, że tak powiem, sprawy, które dotyczą pionu kryminalnego.
Czy względem dwa tysiące siedemnastego roku ten dwa tysiące osiemnasty w jakiś sposób odbiegał od normy?
Nie odbiegał stanowczo od normy. Można powiedzieć, że my odnotowujemy z każdym rokiem progres, jeśli chodzi o działalność i skuteczność policji. Praktycznie w większości wytycznych, jakie otrzymujemy od Komendy Głównej poprzez wojewódzką, komenda nasza jest tutaj jednym z pionierów, liderów, jeżeli chodzi o województwo. Także skutecznością tutaj możemy się pochwalić na pewno i, i tak jak i w poprzednim roku, i w poprzednim, tak i w tym nie mamy się czego wstydzić.
Czy były jakieś zdarzenia nietypowe, odbiegające od codzienności?
Znaczy na pewno naj, takim najgłośniejszym wydarzeniem roku była na pewno interwencja policjanta, antyterrorysty z katowickiego pododdziału antyterrorystycznego, który w czasie wolnym od służby zatrzymał mężczyznę, który zerwał z, z szyi kobiety łańcuszek i, i połknął go. I to było takie naj, najbardziej głośne wydarzenie, bo wszyscy interesowali się, co się stało z tym łańcuszkiem. Także łańcuszek odzyskany A tutaj taka skuteczność może nie, nie, nie stricte jakby też policjanta z samych Świętochłowic, ale tutaj też dużą, dużą rolę odegrała nasza, nasza policja, nasza prewencja, która dokładnie przeczesała cały teren, bowiem mężczyzna no, od razu nie przyznał się do tego, że połknął ten łańcuszek i próbował tutaj symulować, że, że, że on wcale nic nie ukradł, że nic się nie, nie stało, a tak naprawdę w rezultacie okazało się, że ten łańcuszek połknął. Na pewno warto odnotować wydarzenia profilaktyczne, które miały w naszym mieście miejsce. Zacznijmy może od naj, najgłośniejszego, czyli Gryfnego Patrolu, bo to taka in-, inicjatywa, można powiedzieć, na skalę kraju, gdzie, do której włączyły się praktycznie wszystkie podmioty, czy to straż, czy to służby zdrowia, które przeszkoliły młodzież świętochłowicką, naszą tutejszą, z zakresu pierwszej pomocy, z zakresu sztuk walki. Tutaj nasz policjant przyczynił się do tego znacząco, bowiem jest instruktorem z wieloletnim doświadczeniem, praktycznie od dziecka trenuje sztuki walki i tutaj mogliśmy przyczynić się do tego, żeby, żeby zwiększyć bezpieczeństwo i relacje wśród młodzieży, bowiem głównym założeniem Gryfnego Patrolu było przekazanie takiej, takiego doświadczenia, takiej wiedzy, pomocy rówieśnikom, bowiem wiemy z doświadczenia, że trudniej jest dotrzeć do młodzieży, jako my, jako dorośli mamy o wiele większy problem z tym niż rówieśnicy, niż młodzież, która rozmawia z młodzieżą. Zawsze łatwiej jest dotrzeć im do tej młodzieży i tak właśnie podjęliśmy taki cel z, z miastem, ze Strażą Pożarną, ze Strażą Miejską. Praktycznie całe miasto przyczyniło się do tego, że możemy tutaj mówić o tym sukcesie, jakim, jakim był Gryfny Patrol. Zakończył się, zostały wręczone, zakończył się w grudniu, także trwało to od września do grudnia. Bardzo, bardzo ciekawa inicjatywa. Jedną z kolejnych inicjatyw, którą prowadzi, prowadziliśmy już któryś rok, był bilet na basen zamiast mandatu. To była taka akcja, która miała na celu uzmysłowić mieszkańcom, jak niebezpieczne są akweny wodne. To praktycznie akcja była prowadzona od, można powiedzieć, od wiosny aż po końcówkę lata, bowiem no, z doświadczenia wiemy, jak wielu mieszkańców korzysta z naszych zbiorników tutaj świętochłowickich, a zawsze to podkreślam, że żaden z nich nie nadaje się do kąpieli. I akcja Bilet na basen zamiast mandatu polegała na tym, że nasi policjanci, którzy patrolowali okolice akwenów, kiedy byli świadkiem, jak mieszkaniec korzysta z takiego akwenu, no to rozdawali mu zamiast, zamiast mandatu otrzymywał on bilet na basen, na taką imprezę zamykającą, która odbyła się na, na Skałce, na basenie miejskim, gdzie było takie wielkie podsumowanie, były nagrody dla dzieci, różne konkursy, rozmawialiśmy o bezpieczeństwie i to była taka wielka impreza, że zamiast właśnie, zamiast mandatu można było otrzymać ten bilet i to miało uzmysłowić mieszkańcom, żeby zamiast niebezpiecznych miejsc, niebezpiecznych zbiorników lepiej pójść na basen miejski. Mamy bardzo fajny basen, także można z niego korzystać.
Dzisiaj to już wszystko. Przypominam, że można nas oglądać również na kanale YouTube Śląskiej Telewizji Miejskiej, naszej stronie internetowej w w w kropka t v s t m kropka p l, a także śledzić naszego fanpage'a na Facebooku. Do zobaczenia za tydzień.